Słuchajcie, dzisiaj po pracy byłam w Galerii Mokotów i kupiłam uszka z mięsem. Taką paczkę. Uszka z mięsem. I zapłaciłam za nią 68 zł. No wydaje mi się, że to jest bardzo dużo. To jest dużo? Robert? Dużo, nie? No powiem wam, że przesada. Ja rozumiem, żeby to było tuż przed świętami, ale teraz? I zrobiłam sobie zupę, barszcz. No jak już mi pani powiedziała ile, no mówię, dobra, wezmę, no może są jakieś wyjątkowe. I zrobiłam sobie barszcz z tymi uszkami i niech one chociaż będą dobre. No powiem wam niestety bez szału. Są średnie. W środku takie jakby skulkowane, to znaczy nie jest takie to mięciutkie, tylko takie skulkowane. Myślę, że ostatni raz kupiłam, znaczy wiem, że ostatni raz kupiłam u nich te uszka i wydaje mi się, że to jest właśnie ich modus operandi. Każdy kupuje je tylko raz i dlatego muszą być drogie.